Siemaneczko widzów, witam cię serdecznie na C S G O Skinsie. Najważniejsza rzecz, tutaj klikasz plusik i Dex jeden dwa dwa, aktywuj i wtedy masz plus dziesięć procent do depozytu, więc serdecznie polecam, plus darmową skrzynkę na start dla nowych użytkowników, plus dwa złote w depozycie. Przypominam, że jest na stronie plus dziesięć procent depozytu, jest naprawdę fajna sprawa, jest to też w skinach, więc serdecznie polecam. Plus trwa aktualnie event, więc dostajecie punkciki za depozyt, nie? Na przykład możecie sobie mieć na fajne nagrody, o na przykład sześć ziko, albo tutaj wchodzicie i macie prezent, znaczy tego nie macie, ale jak dołożycie, to znaczy wam doda prezent. Wygląda to aktualnie o tak, że dostaliście prezent od jakiegoś tam kodu. Na przykład ja dostałem, znaczy widzowie dostali takie skiny tutaj, nie? Więc serdecznie polecam, naprawdę. No i co? I dzisiaj sobie polecimy sobie jakieś ciekawe skrzyneczki, może jak coś droższego damy. A w sumie dawaj, Dreamy, Dream Night, dwadzieścia skrzynek na tryb Underdog na trzech. E, dobra, i zobaczymy, jak to wy-, wy-, wypadnie. Jestem tego mega ciekawy. Liczę na to, że będzie dobrze. Dobra, zobaczymy. No pierwsza skrzyneczka po pięćdziesiąt groszy każdemu. No spoko, jest okej. Jest okej, jest okej. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Jestem tego mega ciekawy. Okej, no oddaję. Aby im tylko jakaś koska fajna wpadła, albo jakiś kałaszek, to będę już mega szczęśliwy. Bo to będzie oczywiście proficik. Zobaczymy, jak to wypadnie. Serio, jestem mega ciekawy, jak to wypadnie. A bo ja mu dropnęła ta nowa faktornia, okej. Okej, dlatego wszystko. Wszystko jasne, dlatego ma taki drop. No dobra, lecimy dalej. Ja liczę na jakąś ciekawą skrzyneczkę, gdzie da jakiś dobry dropik. Liczę na to, liczę na to. Zobaczymy, czy się uda. Okej. Już ma tutaj ticket to heal, okej. Więc jak na razie wygrywamy, ale kurde, no niech dropnie jakaś koska, o, przyleciała koska, przyleciała koska, no niech wyleci jakaś koska, będę mega szczęśliwy wtedy, jak wypadnie jakaś koska. Co jak co. Okej, dawaj dalej, dawaj, dawaj. Dawaj jakąś kostkę, no. Posyp coś, sypnij coś, sypnij co nieco. Kurde, no. Zaraz to przegram jeszcze do tego dojdę, to, to jeszcze przegram. A tego oczywiście nie chcemy, no i przegrywam aktualnie. Ale okej, tutaj pod Alex to raczej tego nie wygra. No ja tam terrorem. O, okej, do, do, dobry drop, dobry drop, jak najbardziej dobry drop. Lecimy dalej. Okej, dobra, i wygrywam tu znowu. I mi się po prostu pewnie zwróci ta batla. Jeżeli, jeżeli nic nie dropnie, to mi, to będzie mega dobrze. Jeżeli nic nie dropnie mi, to będzie mega dobrze. Okej, dobra, to już jest raczej wygrana spokojna. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie wypadało. Okej, nie, no to jest profit, profit jest już murowany, jak to siądzie teraz. No i dobra, wygraliśmy to elegancko, elegancko. Kopiujemy bif-, bitewkę. Na cztery osoby standard, albo...
Mamy bitwę, pyk, skakuj bitwę. dwa na dwa, tryb standardowy. Teraz liczę na to, że coś trafię. Zobaczymy, jak to wypadnie. Nie jestem, ale ważne, że profit, ważne, że profit siadł poprzedniej. Zobaczymy, jak to teraz tutaj wypadnie. Już na cztery osoby to powinno jednak te kostki sypać, nie? Jednak to powinno się te kostki sypać, nie? Okej, wygrywamy pierwsza, jest zajebiście. Druga. No, okej, robimy profit, robimy jakiś tam profit. To jest najważniejsze, aby zrobić postępy. No i dobra. Już to będzie ciężko przebić. Ten kałaszek czerwony, no to jednak czerwony kałaszek, nie? Czerwone teraz jest drogie mega, więc... Zobaczymy, kurde, ale liczę na to, że odda, odda. Okej, to mamy. Mhm. Jakiś tam drop jeszcze. Po cztery stówy mają, nie? To ciężko będzie to przebić, ale <clears throat> jakimś czerwonym albo jakąś kostką to na pewno to przebijemy, nie? Więc liczę na to, że to jednak wypadnie coś takiego właśnie, kostka jakaś albo coś czerwonego, nie? Okej, coś fioletowego, sześć zika nie jest najgorzej, siedem. Dream dalej. Okej, Dream dalej. Dawaj, dawaj, no sypnij, no kurde, no jest to jakby, rozumiem, że to jest dwieście pięćdziesiąt sześć, nie? Ale no kostka powinna się jednak, jednak to już jest cały jeden procent. No całą skrzynkę na aż czterech, nie? Plus dwadzieścia skrzynek, no to kurde dwadzieścia procent, to już powinno coś wypaść, nie? Jakaś kostka fajna. Nie, no kurde, no slipa trochę, że ta kostka nie dropi żadna, nie? Ale na pewno będę się starał, na pewno będę się starał, aby to jednak dropiła ta kostka. Kurde. Incredible Nightmare Case. Hmm. No już stówę nazbieraliśmy z tych drobniaków, więc nie jest najgorzej w ogóle. Już było tak blisko tej kosy. Dobra, teraz dawaj kosa albo coś czerwonego. No nie. Dało, ale nie to, co potrzeba. Dobra, daj, robimy jeszcze jedną, ale na dziesięć skrzyneczek teraz. Dobra, bo tyle. Tryb standardowy. O, H jest akurat dziesięć. Dobra. Norpciu. I zobaczymy za dwie stówki. Zobaczymy, jak to wypadnie. Czy no dropnie jakaś kostka, czy nie? No, aby, aby nam coś dobrego dropnęło, to będzie wtedy idealnie po prostu. Będę pff, przeszczęśliwy. No ale na razie strata niestety. Dobra, dawaj jakąś kosę, dawaj jakąś kosę. O.
No cóż, to robimy profit, najważniejsze. Lecimy dalej. Dobra, zostało pięć skrzyneczek, widziałem czerwony skin. O Jezu, tak blisko czerwonego. Czerwony równa się profit, nie? Kurde, no. Tak blisko czerwonego. Czerwony jakby jakaś kostka. Czerwony albo jakaś kostka. No niech dropnie. Niech to dropnie. Czerwona albo jakaś kostka. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, niestety się nie udało. Proficik jest, no strata niestety, nie? Ale na pewno zrobimy z tego drugą część, więc trzymajcie się, siemano!